Siema widzowie. Następny film Guns Gore and Cannoli. No chyba. Dobra. Okej. Łatwo. Tak. Może być. To git. 1944 rok. Będę tłumaczył te.
So this is supposed to be the
Więc to ma być ten wielki Vinnie Cannoli? Tak, tak jest, Louis.
Oh yeah? Never heard of that Right?
Doprawdy pierwsze słyszę. Chyba jaja sobie robisz.
You've never heard of the Town incident back in 28?
Nie słyszałeś o...
No, what about it?
Nie, jakiej drace?
Nobody really knows what happened.
W sumie to nikt... Dobra, pomijmy to. O. No, tak. Roll. Dobra, co się nie mogę obracać? A, mogę. Dobra, jest. No, mój brat tam przyszedł. Siema, święty Mikołaj, mój brat. Chcecie to jeszcze? Możecie zobaczyć Guns Gore and Cannoli 1, tylko że to mój kolega jakby gra z innym kolegą, więc to... Dobra, roll. A nie, tutaj, tutaj. Zmień broń to G. Nie, nie mogę nic zmienić. O.
Co? Chwila, a co? Jak? A.
Możesz sobie tutaj bronię wymieniać.
No, okej. No, ja chcę to, ale tutaj... Jak to się zmienia tutaj broń? Bo chciałem zmienić broń. To?
Kółeczkiem, ale ty na razie nie masz. Ty musisz na razie się pałką bić.
No, świetnie. Dobra, trudno. O, życie. Mam jakiś sensowny.
Pistolecik dostałeś.
No to chwila. Au. Ej, nie, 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 nie.
Możesz tamto zrzucić mu na łeb.
No dobra, no faktycznie. Dobra. Co to jest? Nie. No to można...
Prawym przyciskiem kopiesz.
Dobra, okej.
Bardzo lubię kopać wrogów.
O, idealne. <laughs> Mogę go zabić. No, jakoś mi nie ufam.
Jakoś ci nie ufam. I w tamtą kulę trzeba strzelić.
A! Dobra, bomba. Okej, rozumiem.
Do tego strzelaj.
Dobra, faktycznie. Myślałem, że to mu zleci na łeb. O nie?
Ty tutaj jakbyś i ty schodzisz tak jakbyś S i spacja.
Dobra, git. Jestem panem Vinnie Cannoli. Bajeczki będę tłumaczył, tak mówiłem. Beka. Tylko takiego, widzowie, krótki odcineczek chciałem zrobić. W ogóle coś zasłania w rogu.
Dobra, chłopaki.
Co?
Chyba już czas, co?
Co, idziemy oglądać film?
No?
Dobra.
A czy ciebie słychać?
No, i co? No normalny... Co?
Będziesz musiał chyba ten fragment wyciszyć, prawda?
<laughs> Po co? Nic się nie stanie, nie zbanują mi konta chyba.
No ale czy to wypada?
Nie wiem, może Menel idzie.
<laughs> Ale skop go. Niech zobaczy to.
Chociaż ale ten pistolecik to się nawet podoba mi.
Bo jeszcze nie są tacy mocni.
Chyba kiedy ukończę level.
Tutaj masz piłę łańcuchową.
O, dobra, git. Chwila, jak się to zmienia? Kółeczkiem? Ale jakim?
Tak.
O, dobra.
Ale zabierz pistolet i tam zrzuć im tę skrzynię na...
Czemu?
Twoja piosenka, Aleks.
Bo to ich zabije. A. No, nosowska.
O, zrzuciłem im to. O, o.
Orkiestr.
O, bo chyba się...
Kurczę, wiesz co? Tato mi pisał.
Ze sportowej klasy.
Nara. Co wy tam śpiewacie?
Okolicy.
Pałka? Co to ma być? O, to jest przydatna broń. On walczy pałką.
Przed chwilą walczyłeś tylko i wyłącznie.
Widzowie, ja tylko zrobię takie dwa szybkie levele. To nie będzie taki długi odcinek, jak ostatnio nagrywałem. O, to bym chciał, to bym...
A czy widzowie coś piszą?
Widzowie? Nie. No,
Ja bym ci powiedział, że gdyby widzowie coś pisali, to byś mógł ocenić, co masz, jakie masz filmy robić. Bo mogą ci dać jakąś, do zaproponowania sam
wiem. Tylko autko tu zaraz przyjedzie.
jakąś, tam masz to i właśnie to.
O. Menel tam jedzie w tym autku.
Pan, a czy pan dostał prawo jazdy? No co pan jeździ bez prawa jazdy?
Oj.
A mogłeś się
Patrz, Menel tu idzie. Menel.
Zabierz to, bo tutaj masz amunicja.
Oj, Menel.
Dwa menele.
Tak, dwa, jeden z krzesłem leci.
Nie, jeden menel, a drugi pijany menel, bo walczy krzesełkiem.
Tak.
Kiedy to się stało? Ledwie wczoraj, że tak nas poturbował czas.
Mocny jestem w tę grę. Coś się nie spodziewałem.
A jestem lepszy.
Może i tak.
Ty jesteś o wiele lepszy na joysticku, to znaczy na tym czymś.
Tak, wiem. Padzie, tak? No wiem, no ty jesteś lepszy na klawie, ale...
No na padzie, nie wiem co to jest. Tam mu spójrz na łeb.
To było mocne.
Menel dostał na mordę jakąś beczkę.
O nie, tu będzie... Ja wiem, że tu będzie... To będę chyba musiał zapikować, albo nie. Tego nie powiem. Chuja. <laughs>
Pan Menel z płonącym piwem.
Panie Winiu, ja nie chcę. O. Nie! Ja nie chcę tego. Nie chcę tego.
Czemu nie reaguje? To zrób mu coś poważnego.
Dobra, muszę. Chyba niestety muszę zareagować. Niestety.
Teraz to niestety dostaniecie po mordzie.
Co tam się nie da? Au, panie Winiu. Niech pan uważa na swoje...
U!
Ale nie, o tym to nie wiedziałem. Ale tutaj się życie... A mogę zrobić skopa? Z buta wjeżdża.
Czemu nie walczysz? Tutaj masz jeszcze jeden pistolet. Że tak nas potłukł
No i co mi ten pistolet da? Karabin maszynowy?
chłopak.
Ej, zepchnął mnie!
No to ty go też zepchnij. Żeby było fair.
Dobra.
Chłopak.
Menel. Menel.
Ty do wizjera.
Gdzie? Gdzie on tam? Jak on się tam znalazł?
I w ogóle ja też planuję sobie zrobić swój kanał, na którym będę nagrywał bardzo możliwe, że tą samą grę, ale również inną grę.
Chwila.
Ale ty tymczasem możesz zrobić tak.
Ała, co za menel, menel, menel.
Alek, na czwartek są jeszcze miejsca na Nosowską do Nostru.
Tak? Nie aż tak bardzo ja ją lubię, żeby iść na jej koncert.
Ej, bo ja bardzo potrzebuję. Oj, ale potrzebuję życia.
Wiesz, która to jest? To jest ta ledwie wczoraj, nie?
Ale tak bardzo
No wiem.
I teksański.
potrzebuję. Nie, zaraz zginę, zaraz zginę. Nie, nie, nie. Ja muszę pozabijać ich.
Ty do wizjela i za skiełka.
Dobra, słuchajcie. Jest 9:00.
Dobra, chwila, chwila, już chwila. Ale idziemy ten film oglądać, tak?
A jakbym szła z tatą tylko? Jak ja bym szła z moim tatą?
Co?
Ja nie aż tak bardzo lubię tą Nosowską, żeby iść na jej koncert.
Idź se na sama.
W Sanah ja bym bardziej chciał.
A to
No myśmy byli na Sanah, to wiesz, nie?
To jeszcze raz chciałbym.
kiedy żeście to byli?
No w sierpniu byliśmy, 15 sierpnia czy coś.
Akademia Pana Kleksa se pójście, to będzie beka.
Chłopak. I ona tam po raz pierwszy publicznie zaśpiewała Jestem twoją bajką.
Jestem twoją bajką, jestem twoją.
O, chwila.
Jezu, ja nie mogę śpiewać, mam grypę.
Serio? Grypę? COVID.
Chrypę.
No to gites.
Ale to było naprawdę niegrzeczne, co ta Marysia zrobiła Natanowi.
Lepiej nie mów, jak ona obejrzy ten filmik.
Ona na pewno go nie obejrzy.
Nie ciekawe, czy zna mój kanał.
Chłopak.
Co w HWP wysprejował.
HWP? WP. No WC to jest kim?
Co w WC wysprejował komisariat. Co potrafił piłkę podbić 1000 razy.
Oj!
Jest dziś dziadem.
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 Diademem on jest.
On jest debilem. Debilem.
Mój główny kanał miał być o Harrym Potterze, a nie o Guns Gore and Cannoli.
I wyszło jak zawsze.
To jeszcze dwuja. Menel.
A czemu to miał być o Harrym Potterze?
No bo mam ikona. Widzowie wiedzą, a ty nie wiesz?
Znaczy, no wiem, no ale czemu? Ale co byś nagrywał?
No jakieś fajne rzeczy, opowieści bym sobie wyszukał. Się dowiedzieli.
I byś je kopiuj wklej robił?
Tak, kopiuj wklej bym robił.
To by tak nie działo. Tak youtuberowie nie za... <laughs>
Oh my god. No nie, strzelba to jest moja...
Złamałeś sobie dupę.
Strzelba to jest moja prawie ulubiona broń. Ej, gdzie ja teraz mam pójść?
A jakie jest twoje ulubione? Piła... Gdzie ty idziesz? Piła łańcuchowa to jest twoja ulubiona?
Nie wiem, no zależy. Nie wiem, myli to?
Co?
Strasznie mylą te przejścia. Przed chwilą bym poszedł na ten. Piu. Tak sobie dla beki zrobię.
Po co?
Nie, Menel. A nie, to jest coś gorsze od Menela.
A jak ty byś... Igor, ale czy ty nie będziesz nazywał tego... Nie nazwiesz inaczej tego swojego kanału, bo...
Czemu? A jak mam go nazwać?
No jakoś inaczej, no bo po prostu Igor Fajferek to...
Przecież nazywam się Ixter514, co ty wygadujesz? No, musiałem podać swojego maila tam specjalnie.
Ja bym na twoim miejscu wymyślił jakąś inną nazwę.
No
Tam masz pompkę.
ja bym ci polecał ten, swój kanał sobie wreszcie zaprojektować.
A może dzisiaj to zrobimy?
Trzeba nagrywać fajne, fajne filmy, żeby... Widzisz? Widzowie tutaj widzą przed nosem. Boże, co ta chusteczka? Fuj, to był twój gil.
Ej.
Co jajko robisz ze mnie?
<laughs> Dobra, nieważne. Tutaj się nic nie stało, dobrze?
Nie! Cholera! Co ty...
Co?
O, sorry za przekleństwo, widzowie, ale musiałem. Znaczy, no nie, to nie jest.
To nie musi. Schop go.
Dobra, wyłączać, chłopaki.
Dobra, okej.
Halo.
To nara, widzimy się.